Dlaczego karma bez wody i bulionu jest lepsza? Cześć, tu Agata z Ollo. Bo woda i bulion niepotrzebnie rozcieńcza pożywienie. Karma bez wody i bulionu jest bardziej odżywcza, ponieważ zawiera większą ilość mięsa. Większy udział mięsa zwiększa jej wartość odżywczą. Nie jest rozcieńczona, dzięki temu składniki odżywcze są bardziej skoncentrowane. To sprawia, że karma jest bardziej sycąca i bogatsza w składniki odżywcze na jednostkę masy. Każde mięso ma swoją naturalną wilgotność, więc nie ma potrzeby dodatkowo go rozwadniać. Jest mniej również przetworzona, co oznacza, że składniki odżywcze są mniej narażone na utratę swoich właściwości podczas procesu produkcji. Ma bardziej naturalny smak i konsystencję. Tak jak tu widać. Jeśli pies zjada więcej takiej karmy, to zwiększa spożycie składników odżywczych. W karmach Ollo nie znajdziecie wody i bulionu. Ollo zawiera aż dziewięćdziesiąt dwa procent mięsa mięśniowego, a w niektórych smakach niewielki dodatek zdrowych podrobów. Ollo to koncentracja smaku bez rozcieńczania. Czytaj składy karm i zwracaj uwagę na to, ile mięsa zawiera i czy jest tam woda i bulion. A skład jest podany na tyle opakowania. Zapraszamy!